Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień uważam za zamknięty. Na początek. W jednym miejscu skoczyło mi tyle monet. Ta jest bardzo fajna. Ta jest bardzo fajna. Ćwierć marki, nie? Zajebiaste. Ale to jest pikuś, nie? I cały czas kopałem w tym samym miejscu. Cały czas, nie? Później wyskoczyło mi takie cudo. Kolejny bagnecik. <clears throat> Trochę zajechany, ale delikatnie elektrolizą. Będzie super. Później wyszedł mi, to jest dopiero fant, nie? To jest fant jak chuj. Gwizdek. To jest gwizdek oficera S S, nie? Na sto procent. Na stówę. Na stówę. Kulka jeszcze jest w środku. To jest gwizdek oficera S S, który podnosił alarm, żeby szli do boju. Coś takiego, nie? To jest fancior, nie? Ale to jest pikuś. A jeszcze potem wyskoczyła mi taka piękna kabura od Lugera. Oczywiście Lugera nie było. A szkoda. Super stan, trzyma się nieźle. Spróbuję ją tak odrestaurować. Będzie zajebista, nie? Spróbuję. Skóra jest twarda mocno, mocno twarda. Także jest pięknie, nie? Dzisiaj jest dzień udany, naprawdę. Najlepszy ten gwizdek, nie? To jest dopiero rzadka rzecz. To jest dopiero, naprawdę, to jest rzadka rzecz, nie? To jest rzadka rzecz. Mówiłem. Takie coś znaleźć, to jest coś. No, kabura też, kabura też gruba jest. Kabura jest fancior fest, nie? Jest naprawdę jak gitara. To było tyle było. Nagramy jeziorko, na którym dziesiąty korpus S S stacjonował. Jeszcze tam parę butelek wyskoczyło, ale nic ciekawego. No. Także dzisiejszy dzień jest szczęśliwym dniem. I tak mam, że jak nie pójdę przez jakieś trzy tygodnie do lasu, później wyskoczę i wyciągam takie fanty, że szok. Dobra. To nara wszystkim.